Ale chillera, faja w gębie i do przodu. Siema kidy spierdolone. I cyk, wypierdalać mi stąd wygnoje pokurwione. Ale się najebałem, teraz nuty mi same wychodzą, jak ja kurwa lubię się najebać piw, ale bym opierdolił małpeczkę, aż mi ślinka leci po tej zjebanej gitarce. A co tu ten frajer za ADHD odpierdala? Ja pierdolę, ale muza, zaraz orgazmu dostanę. Tralalala, ale wykurwiście. O kurwa, idziemy tam. I cyk, zmiana kierunku dziwko. Haha, man cię czarna pało.
Lum. Lum.
Ale ci buchę na mordę dmuchnę. To już twój koniec, skurwysynu jebany.
Wilk, zostaw mnie, bo ci balona do mordy wpierdolę. Dobra, przesadziłeś, masz tego skurwiałego balona i się wypchaj.
O ja pierdolę, ale faza.
Haha, mam prawdziwe latawiec, o kurwa. Masz tego zjeba, śmieciu spierdolony.
Kurwa jebane drzewa. O chuj, pozostałości z drugiej wojny światowej tu są, no to koniec mojego żywotu skurwiałego. To wszystko wina tego jebanego zająca, przez niego moja ukochana gitarka z bazarku z lat 60. poszła się jebać.